Jest czwartek, 12 listopada. Ilona Małek, witam i zapraszam na aktualności. Na początek zobaczmy, co przyniósł ten dzień. Marek Kuchciński, poseł PiS z Przemyśla, nowym marszałkiem Sejmu.
Traktuję jako zobowiązanie przez panie i panów posłów do pracy dla dobra Rzeczypospolitej.
Zdrowie i biznes, żywność z podkarpackich gospodarstw dla szkolnych stołówek.
Cieszymy się z tego, bo możemy dostarczać nasz miód.
Skutki cukrzycy, nowa poradnia leczenia powikłań tej choroby.
Robimy co w naszej mocy, aby tych pacjentów ratować.
Ostre strzelanie na poligonie w Nowej Dębie. Dziś inauguracyjne posiedzenie Sejmu i Senatu ósmej kadencji. Nowi parlamentarzyści, w tym 31 z Podkarpacia, złożyli ślubowanie. Wybrany został także nowy marszałek Sejmu. Został nim poseł Prawa i Sprawiedliwości z Przemyśla Marek Kuchciński. Dziś także do dymisji podał się rząd, a wraz z nim wojewoda podkarpacki.
460 posłów, z tego 26 z Podkarpacia złożyło dziś ślubowanie. W tej grupie jest 19 posłów PiS, 4 PO, 2 z Ruchu Społecznego Kukiz 15 i 1 z PSL-u. W Senacie Podkarpacie reprezentuje 5 osób, wszyscy z Prawa i Sprawiedliwości. Początek nowej kadencji to wydarzenie pełne emocji, mówią przede wszystkim parlamentarni debiutanci.
Mam świadomość, że zostałam wybrana z woli wyborców i dla mnie to jest ogromne zobowiązanie. Mogę powiedzieć uczciwie, że kiedy składałam słowa przysięgi, miałam łzy w oczach.
Dzisiaj dopiero było ślubowanie, można powiedzieć, praca się zaczyna, a już mam plany kilku interpelacji, w zasadzie nawet nie tyle, że moich, co wyborcy po prostu zgłaszali się, zadawali pewne pytania.
Na starcie nowego parlamentu głos mają przede wszystkim polityczni liderzy. Prezydent zaapelował o to, aby patriotyzm był zwornikiem działań wszystkich parlamentarzystów bez względu na ich barwy polityczne.
I chciałbym, sposób ten spór jest prowadzony i na czym się opiera. Jestem przekonany, że to, co dla nas absolutnie wspólne, to jest Rzeczpospolita, która ma być niepodległa, silna i która ma być jak najlepsza dla swoich obywateli.
Dziś także do dymisji podał się rząd na czele z Ewą Kopacz. Stało się to po ostrym przemówieniu w Sejmie.
Jedno wam mogę obiecać. Nie przegapimy żadnego kłamstwa. Zapamiętaliśmy każdą waszą obietnicę i z każdego słowa was rozliczymy.
Dziś coś się zaczyna i coś się kończy, także w przypadku wojewody podkarpackiego. Małgorzata Chomycz-Śmigielska żegna się z urzędem po 8 latach. Jako przedstawiciel rządu w terenie była przede wszystkim odpowiedzialna za bezpieczeństwo przeciwpowodziowe, ratownictwo medyczne oraz nadzór prawny nad samorządami. Z Platformy Obywatelskiej się nie wypisuje, ale nie chce zdradzić, jak będzie wyglądało jej dalsze życie zawodowe.
Jak obejmowałam urząd wicewojewody, jeden z moich przyjaciół powiedział mi tak: Gosia, jak obejmujesz urząd i będziesz pracować na tak wysokim stanowisku, będziesz mieć dużo przyjaciół i telefon nie będzie milczał. Jak będziesz kończyć urząd, to twój telefon będzie milczał, a wiele osób nie będzie chciało z tobą rozmawiać albo będzie udawało, że nie chce cię znać. Panie redaktorze, po tych 8 latach naprawdę z dużą satysfakcją i z dużą radością mogę powiedzieć, że mój telefon nie milczy.
Małgorzata Chomycz-Śmigielska będzie pełnić swoje obowiązki do czasu powołania nowego wojewody. Deklaruje, że w związku z tym nie będzie już podejmować żadnych strategicznych decyzji na przyszły rok. Swojemu następcy zostawia budżet w wysokości ponad 2 miliardów złotych.
Nowy marszałek Sejmu Marek Kuchciński, dziękując za wybór na tę jedną z najważniejszych funkcji w państwie, zadeklarował, że będzie stał na straży tworzenia prawa opartego o społeczne konsultacje i debatę, także te między rządzącymi a sejmową opozycją. Kandydaturę Marka Kuchcińskiego poparło aż 409 posłów.
Wybór, jaki państwo podjęliście, traktuję jako zobowiązanie przez panie i panów posłów do pracy dla dobra Rzeczypospolitej. Wypełniając kompetencje marszałka Izby, będę stał na straży wolności wypowiedzi posłów niezależnie od przynależności partyjnej oraz prawa do debaty prowadzonej między rządzącym obozem, rządzącą większością, a stronnictwami opozycyjnymi.
To początek politycznych zmian, a teraz zmiany, które wyszły na korzyść zarówno uczniom, jak i producentom z regionu. Mleko, sery, jogurty i miód z Podkarpacia już trafiają do szkolnych i przedszkolnych stołówek. Po ponad 2 miesiącach od wprowadzenia restrykcyjnych przepisów o żywieniu w placówkach oświatowych okazało się, że lokalni producenci żywności są w stanie sprostać wygórowanym normom zawartości cukru, soli czy tłuszczu i nie stosują konserwantów. Z korzyścią dla zdrowia uczniów, ale też własnego portfela.
W stołówce Szkoły Podstawowej nr 25 w Rzeszowie nie trzeba było wprowadzać wielkiej rewolucji. Panie kucharki więcej gotują, mniej smażą. Sól w dużej mierze zastąpiły ziołami.
Herbatę słodzimy miodem, kompotu nie słodzimy. Także dzieci nawet piją chętnie.
Zmiany udało się wprowadzić szybko i bezboleśnie. Zauważyłaś, że nie ma w nich soli ani cukru?
Nie.
Czyli tak jest jak było, tak? Ten sam smak.
Tak.
Wszystko jest jak było, tak? Co lubisz jeść tutaj?
Kluski z serem.
Rozporządzenie ministra zdrowia o zmianie zasad żywienia w szkolnych stołówkach obowiązuje od września i na początku roku był z nim spory problem.
No nie ukrywamy, bo stołówka żywi 500 uczniów, dlatego zwróciliśmy się z wnioskiem do Wydziału Edukacji, do pana prezydenta o zakup pieca konwekcyjnego, który by pozwolił nam łatwo przetwarzać przede wszystkim mięso.
Szkoły zaczęły też szukać dostawców zdrowej żywności. Skorzystali na tym podkarpaccy producenci, m.in. spółdzielnie mleczarskie w Jasienicy czy Stalowej Woli.
Widziałem panikę na rynku różnego rodzaju przed tych intendentek z przedszkola, ze szpitala. Nie wiedziały dokładnie, jak to zainterpretować, więc myśmy tą interpretację podali na piśmie do wszystkich odbiorców.
Spółdzielnie dostarczają m.in. mleko, sery i jogurty.
Zawierają nie więcej niż 10% cukru, 1,5% tłuszczu i nie więcej niż 1% soli.
Ze zdrowych zasad żywienia ucieszyli się też podkarpaccy pszczelarze.
Zainteresowanie jest coraz większe i cieszymy się z tego, bo możemy dostarczać nasz miód do tychże szkół, żłobków i przedszkoli.
Wciąż jednak spory problem mają szkolne sklepiki, zniknęły z nich wszystkie słodycze i gazowane napoje, ale puste półki niestety powoli zapełniają się zdrową żywnością.
Bardzo mało dostawców, bardzo mało dostawców, no i dalej nie ma za dużo tych firm. Tak właściwie na hurtowniach się pojedzie, to nie ma co kupować.
Ale zdrowie jest najważniejsze i to od najmłodszych lat, przekonuje ministerstwo, które w ostatnim czasie opracowało Narodowy Program Ochrony Zdrowia jako sposób na choroby cywilizacyjne, jak cukrzyca, otyłość czy miażdżyca.
A problem jest duży, bo tylko na cukrzycę w regionie choruje ponad 100 tysięcy osób. W Polsce już prawie 3 miliony. Często rozwija się bezobjawowo, a wielu chorych trafia do lekarza dopiero wtedy, gdy pojawiają się powikłania, problemy z nerkami, wzrokiem i krążeniem. Dla wielu osób poważnym problemem jest tak zwana stopa cukrzycowa. W Rzeszowie powstała właśnie pierwsza na Podkarpaciu poradnia jej leczenia.
Pan Andrzej dopiero rozpoczyna leczenie. Próbuje oswoić się z tym, że ma cukrzycę i musi zrobić wszystko, żeby żyć w miarę normalnie i nie dopuścić do powikłań.
Choroby kończyn, utrata wzroku, no nie wiem, nerki wysiadają, no to jakąś wiedzę mam.
Będzie pan zapobiegał?
Oczywiście, <laughs> no, po to tu jestem.
Cukrzycowe powikłania to wcale nie rzadkość. Przyczyna to w wielu przypadkach zbyt późne wykrycie choroby.
Te objawy są na początku lekceważone, ponieważ cukrzyca nie boli, można tak powiedzieć. Natomiast jeżeli już pacjent trafia do nas i ma tą cukrzycę, to bardzo często jest tak, że praktycznie większość powikłań cukrzycy, zarówno ostrych, jak i przewlekłych, już się rozpoznaje.
Powikłania to też skutek tego, że chory przyjmując leki jest przekonany, że wszystko jest w porządku i nie zauważa na przykład tego, że traci czucie w palcach stóp, co jest jednym z objawów tzw. cukrzycowej stopy.
To duży problem. To przyjdzie uciąć, to można być kaleką, można i nogę stracić.
A zaczyna się od zaburzeń czucia i krążenia i niegojących się ran. To problem, z którym wiele osób sobie nie radzi.
Obserwujemy w ostatnim czasie wzrastającą liczbę pacjentów, którzy zgłaszają się do nas z zespołem stopy cukrzycowej. Robimy co w naszej mocy, aby tych pacjentów ratować, przede wszystkim ratować ich stopy czy nawet nogi.
W nowej poradni przy ulicy Żwirki i Wigury w Rzeszowie pomaga w tym zespół specjalistów. Od diabetologa i chirurga naczyniowego zaczynając po pielęgniarkę specjalizującą się w leczeniu trudnych ran i fizjoterapeutę. Już w sobotę w Światowym Dniu Walki z Cukrzycą nowa placówka organizuje dzień otwarty, a w ramach niego darmowe porady i konsultacje dla diabetyków.
Artylerzyści, saperzy i strzelcy podhalańscy. W sumie ponad 1200 żołnierzy rozpoczęło szkolenie na poligonie w Nowej Dębie. Jest ono jednym z największych i najważniejszych w tym roku. Zakończy się sprawdzeniem umiejętności dowódców i żołnierzy na polu walki.
Wyjątkowo głośno było dziś na poligonie w Nowej Dębie. Wszystko za sprawą kilkunastu haubic samobieżnych Goździk, należących do artylerzystów z Jarosławia. Dziś żołnierze ćwiczyli strzały na odległość 6 km, ale działo może strzelać nawet do 15 km. I choć to sam wystrzał jest najbardziej widowiskowy, poprzedza go wiele przygotowań.
Jest to rejon zamaskowany, niewidoczny dla przeciwnika. W rejonie tym wykonuje się m.in. przygotowanie balistyczne, meteorologiczne.
W czasie manewrów sprawdzana jest nie tylko celność strzałów, ale także działanie systemu Topaz, który znajduje się na wyposażeniu haubic.
On praktycznie zastępuje podczas pracy osoby funkcyjne, które kiedyś musiały liczyć wszystko praktycznie ręcznie. Obecnie systemy pozwalają to przeliczać w sposób zautomatyzowany.
Na poligonie szkoli się ponad 230 jarosławskich artylerzystów. W manewrach biorą też udział żołnierze 16 Batalionu Saperów i 1 Batalionu Strzelców Podhalańskich. W najbliższych tygodniach podobne szkolenie przejdzie ponad 3000 żołnierzy. Weryfikacją ich umiejętności będzie ćwiczenie Lampart 15, które odbędzie się na przełomie listopada i grudnia.
Teraz także wybuchowe nastroje, choć chodzi raczej o wojnę przestrzenną. Jak w każdy czwartek studio o tej porze należy do naszych reporterów interwencyjnych. Dziś Beata Bartman zajęła się skargą mieszkańców Rzeszowa, którzy protestują przeciwko inwestycji w sąsiedztwie ich domów. Jaki jest skutek tych protestów?
Dobry wieczór. Proszę Państwa, faktycznie emocje są bardzo duże, a chodzi o mieszkańców osiedla Drabinianka, którzy mobilizują siły, by nie dopuścić do budowy w swoim sąsiedztwie kolejnych akademików. Spór, o którym już mówiliśmy na naszej antenie, rozgorzał po tym, jak pod obrady Rady Miasta trafił projekt uchwały przewidujący sprzedaż 1,5-hektarowej miejskiej działki. Mieszkańcom marzyło się, że będzie to teren rekreacji, bo takiego w gęsto zabudowanej przestrzeni osiedla bardzo im brakuje. Pomysł przewidujący powstanie w tym rejonie 400 apartamentowców dla studentów nazywają jednak przestrzenną katastrofą. Zrobimy wszystko, by nie dopuścić do przestrzennej katastrofy na Drabiniance, napisali do nas mieszkańcy osiedla. Podkreślają, że walczą o miejsce do życia w rejonie, gdzie tego miejsca już zaczyna brakować.
Jakbyście Państwo teraz wieczorem poszli, zrobili zdjęcia, tam jest tylko rzeka samochodów. Gdzie tylko jest jakikolwiek chodnik, jest wszystko dokładnie zastawione samochodami.
Zbulwersowani mieszkańcy mobilizują siły, stąd kolejne takie spotkania. Tak teraz wygląda ulica Graniczna. W sąsiedztwie są niskie domy i szeregówki, w których kiedyś zamieszkali pracownicy uniwersytetu. Teraz czują się oszukani przez miasto, bo jak twierdzą, zapewniano ich, że oprócz tych wielopiętrowych akademików w sąsiedztwie nie powstaną kolejne tak gigantyczne budynki.
Możemy dopuścić pewne formy zabudowy, ale nie 14-piętrowe bloki, które mają tak ogromną kubaturę, bo to prawda, jak 400 mieszkań w terenie niespełna 1,5 hektara się wybuduje, to jaka tu mowa może być o zieleni, o jakiejś rekreacji? Przecież to będzie jedno wielkie blokowisko.
Działką w tym rejonie zainteresowany jest brytyjski inwestor, który w tej sprawie rozmawiał już z miastem. To wstępna wizualizacja budynków, w których mają powstać luksusowe mini apartamenty dla studentów. Chce wyłożyć pieniądze, bo w Rzeszowie jest najwięcej studentów w przeliczeniu na 1000 mieszkańców. Członkowie Rady Osiedla inwestora jednak prześwietlili i mają kolejne wątpliwości.
Jest to klasyczna spółka celowa założona za kwotę 5000 zł, której właścicielem po części jest spółka w Londynie, założona o 2 tygodnie wcześniej, też w marcu 2015 roku, też za 1000 funtów.
Ta działka jest jedyną większą niezabudowaną przestrzenią w tym rejonie, miejscem spotkań i osiedlowych imprez. Niedawno, wbrew woli mieszkańców, stanął tu ten blok komunalny. Zagęszcza się także zabudowa na zachód od tego miejsca, na brzegu Wisłoka, gdzie powstają kolejne nowe bloki.
Ruch jest ogromny. Rano jest bardzo ciężko wyjechać z naszego osiedla. W związku z tym aż się prosi, żeby te resztki terenów, jakie tutaj zostały, między innymi ta łąka, o którą tak toczy się batalia, żeby te resztki zostały właśnie przeznaczone dla cele rekreacyjne i ewentualnie sportowe.
Teren ma być sprzedany w nieograniczonym przetargu. Cena wywoławcza wstępnie szacowana jest na 4,5 miliona złotych. To jedna z ostatnich miejskich działek w centrum miasta, które mogą pójść pod młotek z przeznaczeniem pod takie inwestycje. Proszę Państwa, projekt uchwały zezwalającej na sprzedaż spornej działki po długich dyskusjach został ponownie skierowany do komisji. Mieszkańcy lobbują teraz u radnych, by na kolejnej sesji nie podjęli decyzji wbrew ich stanowisku. Na ostatnim spotkaniu ich argumentów wysłuchał szef Komisji Gospodarki Przestrzennej i radny Waldemar Szumny, który uważa, że jak najszybciej powinien powstać plan zagospodarowania przestrzennego dla tego rejonu. Jego zdaniem w przypadku spornej działki powinien on zakładać tylko i wyłącznie niską zabudowę. Posłuchajmy radnych.
Mieliśmy rację na poprzedniej sesji, gdy nie uchwalaliśmy tej uchwały, tylko skierowaliśmy ją ponownie do komisji, bo tutaj oczekiwania mieszkańców, oczekiwania Rady Osiedla są takie, aby zabezpieczyć tereny zielone, rekreacyjne.
Mnie się trudno wypowiadać, jak wysokie powinny tam stanąć budynki. Działka ewidentnie nadaje się na zabudowę, bo stoi przy ważnej ulicy, która zresztą powinna być poszerzona. I trudno, żeby przy ważnej ulicy, którą będą jeździły samochody, zachować łąkę. Tam powinna być zabudowa. Natomiast jak wysoka, o tym powinni stwierdzić urbaniści.
Proszę Państwa, jeszcze krótko o sprawie, która bulwersuje naszych widzów korzystających z biletów ulgowych w autobusach prywatnych przewoźników. Twierdzą, że przewoźnicy żądają od nich szczegółowych danych osobowych, w tym numerów PESEL, tłumacząc, że tego oczekuje od nich wydający pozwolenia na przewozy. Urząd Marszałkowski wyjaśnia, że dane PESEL potrzebne są tylko w przypadku uczniów i studentów, bo potwierdzają ich prawo do ulgi i komentuje, że ta sprawa jest w trakcie wyjaśniania.
Myśmy telefonicznie rozmawiali z tym przewoźnikiem, rozmowa była przeprowadzona na ten temat, miał zaniechać tego. Natomiast jeśli te praktyki są powielane, to nie do nas, trzeba przepytać przewoźnika. I oprócz tej rozmowy telefonicznej daliśmy oczywiście sygnał pisemny temu przewoźnikowi, żeby zaniechał tych praktyk i po prostu przeszkolił swoich pracowników w świetle ustawy o biletach ulgowych w transporcie publicznym pasażerskim.
Przypominamy, że czekamy na Państwa telefony pod numerem 17 86 13 317, a jutro w rozwiązywaniu Państwa problemów prawnych pomagać będą dyżurujący pod tym numerem studenci Kliniki Prawa Wyższej Szkoły Prawa i Administracji, którzy współpracują z naszą redakcją.
Bardzo dziękuję. Kolejne interwencje już w czwartek. Ja także zachęcam do podzielenia się z nami sprawami, które Państwa denerwują. Przypominam, nasz dyżur trwa do 19:30. I kolejny temat. Dobiega końca budowa wschodniego odcinka szlaku rowerowego biegnącego przez województwo podkarpackie. Gotowa jest już większość z ponad 450 km trasy biegnącej przez 9 powiatów. W podróż przez wschodnią Polskę można będzie wyruszyć już wiosną.
Inwestycja polega na budowie nowych odcinków ścieżek rowerowych i przebudowie już istniejących, wyliczał dziś marszałek województwa. Zmodernizowane zostaną także 63 skrzyżowania dróg, a nowo powstałe asfaltowe fragmenty ścieżek mają 37 km. Całość ma być gotowa do końca grudnia. Promocją rowerowej autostrady w całej Polsce zajmować się będzie aktorka Joanna Jabłczyńska oraz twórcy kabaretowi Karol Golonka i Marcin Szczurkiewicz. Na trasie podkarpackiego odcinka są m.in. Zamek w Krasiczynie, Pałac Łosiów w Narolu, cerkwie w Radrużu i Chotyńcu, Kalwaria Pacławska czy Zamek w Łańcucie.
Przedstawiciele niemal 30 szkół lotniczych z Podkarpacia, ale też m.in. ze Świdnika, Dęblina, Wrocławia i Warszawy przyjechali dziś do Rzeszowa. W Zespole Szkół Mechanicznych rozpoczął się trzydniowy ogólnopolski zjazd placówek kształcących specjalistów w tej branży, m.in. mechaników lotniczych i awioników. W programie zjazdu są m.in. spotkania z przedstawicielami firm Doliny Lotniczej, wizyta w Ośrodku Kształcenia Lotniczego Politechniki Rzeszowskiej i na lotnisku w Jasionce.
Czas na sport w aktualnościach. W sobotę rozstrzygną się losy tytułu rajdowego mistrza Polski. Finałowa batalia zostanie stoczona podczas drugiej edycji rajdu Arłamów, który rozegrany zostanie na trasach wschodniej części województwa.
O tytuł walczy trzech zawodników: Łukasz Habaj, Francuz Brian Bouffier, który już trzykrotnie był mistrzem Polski, i rzeszowianin Grzegorz Grzyb. Ten ostatni ma najwięcej zgromadzonych punktów w klasyfikacji generalnej, ale system odliczania jednej najsłabiej punktowanej imprezy w sezonie sprawia, że walka o tytuł trwać będzie zapewne do ostatniego odcinka specjalnego rajdu.
Myślę, że wszyscy mają bardzo podobne szanse. Teraz sytuacja jest bardzo wyrównana, bo i Brian Bouffier, i Łukasz Haba, i Grzegorz Grzyb są w bardzo podobnej sytuacji punktowej. No i wszystko się może wydarzyć na tym rajdzie.
Organizatorzy z Automobil Klubu Rzeszowskiego przygotowali trasę składającą się z 9 odcinków specjalnych. Po piątkowym starcie na przemyskim rynku załogi rywalizować będą na osie Rokietnica oraz próbie zlokalizowanej w samym Przemyślu na tzw. Kopcu Tatarskim. Drugi etap to próby Huta Brzuska, Pruchnik i końcowy OS Bircza, rozgrywany jako tzw. Power Stage. Można tam będzie zdobyć dodatkowe punkty i niewykluczone, że to ta próba zadecyduje o losach mistrzowskiego tytułu.
No na pewno będzie to jedno z ciekawszych zakończeń, ponieważ trzech zawodników będzie walczyło jeszcze o tytuł Mistrza Polski, także na rajdzie Arłamów wszystko się rozstrzygnie w kwestii Mistrza Polski.
Rajd zakończy się w sobotnie popołudnie w Arłamowie. Na relację z tras zapraszamy do Telewizji Rzeszów.
Z terenu przenosimy się do hali sportowej. Lider pierwszoligowych rozgrywek koszykarzy rozgromił na swoim parkiecie kolejnego rywala. Drużyna miasta Szkła Krosno pokonała Znicz Basket Pruszków 83-67. Było to dziewiąte z rzędu zwycięstwo krośnieńskich koszykarzy.
Drużyna z Pruszkowa rozpoczęła mecz bardzo ambitnie. Do połowy drugiej kwarty przy stanie 28-27 wydawało się, że nie tylko dotrzymują kroku gospodarzom, ale mogą im nawet zagrozić. Trzecia kwarta pokazała jednak, że było to tylko złudzenie. Krośnieński zespół szybko zdobył 10 trójek i już do końca kontrolował mecz.
Myślę, że zagraliśmy koncertową trzecią kwartę, co pozwoliło nam kontrolować wynik w czwartej.
Trener Pruszkowa porażkę zespołu tłumaczył niedoświadczeniem młodych zawodników.
Niestety mieliśmy moment przestoju, który spowodował, że 14 punktów dostaliśmy w trzeciej kwarcie i to zadecydowało o wyniku. Zrobiliśmy dużo błędów, trochę bojaźni, no i tak wyszło niestety.
Najskuteczniejsi w zespole miasta Szkła Krosno byli Dariusz Oczkowicz oraz Patryk Pełka, którzy zdobyli po 14 punktów.
Sport kończy aktualności i za chwilę prognoza pogody. Zapraszam w imieniu Adama Bieniasa. Do zobaczenia.